<clears throat> Siema. Witam was jeszcze raz w najbardziej zbugowanej grze świata. Dzisiaj będziemy robić wątek gry i dlaczego właśnie nie instalować, a ja będę tu grać. Teraz będę przez minutę paploczał, więc jak komuś się nie chce słuchać, to może sobie dalej przewinąć. Ogólnie wątek gry to ogólnie, no wiecie jak to. Właśnie chodzi o to, że czemu nie pobierać? Po pierwsze, bo jest zbugowana, zepsuta. Oj! Ej! Co mu się... Dobra, nie wiem, co się z nim stało. Dziwne zbugowane zombiaki są bugi. <coughs> Ja jestem chory. Dobra, i ogólnie są bugi i tak dalej. I właśnie zajmuje nam miejsce, a ja niestety pobrałem i właśnie się wciągnąłem. No można grę się wciągnąć, ale nie polecam właśnie jej pobierać, bo zamula nam kompa. I właśnie... A po drugie, no po co taka gra? Nawet nie da się przejść do następnej rundy. Tylko da się tak. Ja zrobię tak. Dlatego właśnie czemu go... I właśnie w ogóle oni oszukują w tej grze, wiecie jak? Znaczy nie, w trailerze oszukiwali, bo mówili, że niby tam zombiaki będą nas zabijać. A tu patrzcie, co widzimy. Stojące. Stojące. Niebijące NPC-ty, które jeszcze są zbugowane. Oj, ej, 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 ej. O, właśnie czasami się odbugowywują, ale nadal są zbagowane, bo one właśnie mają mnie bić. Czasami się odbagowywują, ale to rzadko.
Możecie zauważyć, to są stojące, nie bijące NPC-ty, ale jak już chcą bić, to idą do ściany i biją ścianę, jak normalnie jacyś, nie wiem. Teraz przechodzimy do grania. No i w graniu to właśnie no chodzi o to, że teraz poradnik, kto nie chce słuchać poradniku i zna się na tej grze, <coughs> to ten. Medycyna podleczy nas. Medycyna nas podlecza 30, 50 HP. Ten bandaż podlecza nas 10 HP. 10 HP właśnie podlecza nas bandaż. A tak jak już mówiłem, medycyna podlecza 30 czy ileś tam. Chyba bandaż 20 czy 10, nie pamiętam. Teraz możemy zobaczyć. Dobra, chyba medycyna 90 nawet już nie. Dobra, nie przejmujmy się tym, że po prostu medycyna podlecza więcej, bandaż mniej. Uwaga, drut kolczasty możecie zaatakować, jeśli nad nim nawet przeskoczysz. Ale już dziwne jest to, że już pułapki i tak dalej i miny, jak na nie wejdziesz, to cię nie krzywdzą. Więc macie takie coś do kolegi, jakby w to grał, się wciągnął tak jak ja. To możecie mu powiedzieć. I można właśnie wtedy. A po drugie, <coughs> bronię można dostać z rzutu. Zrzut potrzeba ci radia, nie flary. Flara jest do oświetlenia, można nią rzucić, popychać z nią i tak dalej. Teraz radio jest do wzywania. Wzywa. Idzie to poleci? Jeszcze tego nawet nigdzie nie widzę. Dobra, muszę teraz to znaleźć. O, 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 leci, leci, leci. Bardzo blisko mnie. Patrzcie, co ja zrobię, zablokuję pokój. Hi, hi. Co jest na? A można z tym popychać? Oj, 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 oj.
A, to była interakcja. Dobra. Bo ja myślałem, że można to jakoś obracać. O, jest med, czyli ta medycyna, o której wam gadałem. A na razie nie będę jej używać. Ale chyba, że teraz się gdzieś skaleczę, co użyję. Tylko bandaży i wtedy zobaczymy, jak to ten healing nam daje, ile nam dodaje życia. Tylko gdzie są Aha. Okej, tylko mam nadzieję, że ja tu sobie zeskoczę, bo mi się nie chce iść. Tylko ile nam to zabierze. O! Dobra. Oj, zapomniałem, że dla osób 30 nam daje, tak jak mówiłem. A bandaż 10, tak jak też mówiłem. Czyli pamiętajcie, medycyna 10, bandaż 10. I tu pewnie znowu będzie jakiś bandaż czy medycyna. Dobra, teraz się jeszcze podleczę bandażem, żebym miał fulla. No, jak widzicie, dostałem znowu Glocka, tą najsłabszą rzecz. Ale co, jak będzie zapasowy ten, przynajmniej na później. Ej, to ja sobie wiem, co mogę zrobić. A mam pomysł, co zrobię. Kupię sobie jeszcze raz Glocka, żebym miał tą. Jak tu mi się wyładuje cała amunicja, to żebym miał tu. Dobra. Teraz przechodzimy do grania. Czas wybić. Czas zniszczyć wszystkie zombiaki. Raz, dwa, trzy. Zniszczę je. Ile amunicji.
Dobra, nie nucę muzyki z duma. Z duma, dobra. Nie żyję. A dzień dobry pan. Gin.
Zaczniemy od treningu wytrzymałościowego.
Ja. Tylko pytanie, czy się znowu zepsuło? No nie, znowu będzie mi się nagrywać drugi filmik. Dobra i no poradnik zakończony, więc można kończyć. Dobra, to pa, ale mi palce strzelił.